Ostatnio przed wyborami dość często słychać o tym, że Polacy masowo wracają do ojczyzny. Zazwyczaj śmieję się szyderczo i mówię, no chyba po resztę rzeczy. Ale czy na pewno? Był czas, że człowiek, jak było mu w jakimś miejscu źle, to mógł spakować mandżur i wyjechać sobie za granicę, do innego kraju, tam gdzie uważał, że będzie mógł wieść sobie tamten swój spokojny żywot. I nieważne, czy to była Anglia, Holandia, pff, czemu nie, Francja, proszę cię bardzo, Niemcy, warum nicht? I to w sumie były piękne czasy, kiedy człowiek sam decydował o tym, czy chce płacić rachunki w, w złotówkach, w funtach, w euro, w koronach. To była jego sprawa, czy chce mówić dzień dobry, czy chce mówić bonjour, czy chce mówić guten Tag. Cały żart polega na tym, że to było jakieś dziesięć lat temu. Od tamtego czasu coś się zmieniło. Mimo wszystko tego, co mówią ludzie, mimo że nazywają to teorią spiskową, ja patrzę na to, co się dzieje na świecie, patrzę na to, co się dzieje w Europie i coraz częściej mam wrażenie, że faktycznie ktoś jednak ma ochotę zaprowadzić na tym świecie nowy porządek. Bo przypatrzmy się temu, co się dzieje w ciągu ostatnich, powiedzmy, dziesięciu latach w Europie i co stwierdzamy? Kraje, które mimo tego, że były w tej na przykład Unii Europejskiej i dosyć mocno różniły się od siebie, bardzo mocno się do siebie upodobniły. Żeby nie było, nie mówię, że są identyczne, że warunki są identyczne. Mówię, że się bardzo do siebie upodobniły. Kiedyś było tak, że jeżeli ktoś na przykład w Polsce miał pecha, ciężko zachorował, mógł szukać pomocy na zachodzie, bo tam szybko i od ręki mógł z chorobą sobie w jakiś sposób poradzić. Mógł znaleźć specjalistów, mógł znaleźć lekarzy. W tej chwili, i to mówię na faktach, bo ostatnio sam szukałem, na okulistę najbliższy termin to grudzień. Grudzień na okulistę. Do laryngologa najbliższy termin na październik. Nie przypomina wam to czegoś? Przykłady można by mnożyć, choćby, nie wiem, zarobki, tak?
Wszędzie w tej chwili w całej Europie zarobki kształtują się na bardzo podobnym poziomie przy podobnych stanowiskach, na za niskim poziomie. Zauważmy też, że od czasów paniki, sio, od czasów paniki, bo nie nazwę tego przecież pandemią, bo sam dyrektor W H O ostatnio przepraszał za tą pandemię, od czasów paniki powoli, sukcesywnie odbiera nam się do czegoś prawa lub też ewentualnie utrudnia nam się możliwość korzystania z naszych przywilejów. Powoli, sukcesywnie. Przyjrzyjcie się. I tak oto rodzina przykładowa Kowalskiego, Schmidta. Jeszcze trzy lata temu, dwa lata temu stać ich było wsiąść w samolot i polecieć na jakieś ciekawe wczasy. Tak w tym roku już każdy ogląda ten pieniądz z, z dwóch stron i mówi, no pff, nie da rady, w tym roku wakacji nie będzie. Albo inny przykład. Najpierw każą nam kupować auta elektryczne, bo auta elektryczne ocalą świat. Teraz Niemcy chcą wprowadzić ze względu, ze względu na, yy, na to, że spieprzyli sprawę z elektrowniami atomowymi i zaczynają mieć problemy z prądem. Chcą wprowadzić ograniczenia w, zuży- w zużyciu prądu i będą ograniczali dostęp do prądu. Gdzie najpierw? Na stacjach ładowania samochodów elektrycznych. Przykłady można by mnożyć, jak to po prostu wygląda w tej chwili w całej Europie, bo to nie jest tylko Polska, nie jest tylko Niemcy, nie jest tylko Anglia, bo tam też się cuda dzieją. No i mamy teraz tego polskiego emigranta, tego Kowalskiego, który siedzi i liczy te swoje funciki czy euraski. I jakby nie patrzył, wychodzi mu na to, że no nie zarabia tak, jak zarabiał, że to nie są już te pieniądze, że nie stać go na to, na co stać go było wcześniej, że na spotkanie z lekarzem specjalistą musi czekać tak, jak musiał w Polsce czekać, że rząd kraju, w którym mieszka, tak, dyma go tak, jak dymał go rząd polski. I wtedy pada takie zasadnicze pytanie. Po co to wszystko? Po co tak się męczyć? Skoro na identycznym poziomie, no, na podobnym poziomie można funkcjonować w swoim własnym kraju, w ojczyźnie. A tam pod jednym względem może być łatwiej, bo człowiekowi jest się łatwiej dogadać w języku ojczystym, choćby po to, żeby kogoś zrypać, jak, jak ktoś ci kładzie kłody pod nogi. Więc po co to wszystko? Ktoś może teraz spytać, skąd ja to wszystko wiem, skąd ja mam takie wiadomości? Ano, mieszkam na obczyźnie Obserwuję, co się dzieje, widzę, co się dzieje. I sam zaczynam zadawać sobie pytanie, po co to wszystko?